Cześć, witajcie moi drodzy, witam was w kolejnym materiale z World of Tanks. Kolejne szybkie odkurzenie przy okazji operacji świątecznych i jak wspierasz, wybierasz na Twitchu. SuperPershing, czyli premka, do której ja mam duży sentyment. Jedna z wciąż uważam fajniejszych premek z preferencyjnym matchmakingiem, ale niestety jednak też przy tych częstych losowaniach na same ósemki czy ósemki i dziewiątki mocno czuć, że ta alfa Super Persa, którą dzisiaj posiada, no odstaje już od konkurencji, kiedy to dużo czołgów ma dużo większą alfę, ma magazynek, kiedy medy strzelają po 300, po 320, jednak Super Pers strzelając po te, moi drodzy, 240, no, są sytuacje, w których to jest mało, a pancerz Super Persa dzisiaj też nie znaczy tyle, co kiedyś. Nie chodzi już o celowanie po X-spotach, chodzi o to, że na tych tierach 8 czy 9 przy mocnych TD-kach czy dobrej penetracji niestety czasami wystarczy po prostu strzelić w Super Persa, więc nie daje on aż tyle frajdy co kiedyś, ale i tak uważam, że za tę kasę, za tego golda, ile on tam zazwyczaj kosztował, tak na premkę ósmotierową jest wciąż całkiem ok. W razie jak potrzebujemy tej penetracji więcej, na goldzie mamy 258 do dyspozycji, to jest naprawdę sporo. Na podstawce 202, może nie jest to nie wiadomo jak dużo, ale też w wielu sytuacjach wystarcza i pozwala coś zarobić. Po tym jak też buffnięto mu mobilność, no zdecydowanie na tym zyskał. Oczywiście buffnięto mu mobilność już jakiś czas temu, no bo te buffy już trochę było, żeby nie było, że to jest jakiś świeży buff. Celność 0,38, czyli dość kapryśna armata. Raz, znaczy zależna mocno od RNG. Ja gram na jednym setupie na turbo stabilizacji i dosyłce oraz tutaj mam dyrektywę do strzału z biodra, a na drugim setupie gram akurat z optyką, dlatego że czasami można pospotować przy okazji i też coś zarobić, kiedy na przykład no, da nam odpowiednią mapę, a nie zawsze trzeba kogoś przebijać. Czasami właśnie dzięki spotowaniu też można trochę kredek zarobić. Ja na tych dwóch setupach jakoś tak mi najlepiej to pasuje, ale nie mówię, że są to setupy idealne. Tutaj wchodzi 5 załogantów, 4 stopowej maszyny, no i mamy radiooperatora z dziewiątki. Gram z racjami bojowymi. Jeśli chodzi o ulepszenia polowe, to mam ulepszenie polowe do zmniejszenia kary od uszkodzonego magazynu amunicji, ulepszenie polowe do poprawy rozrzutu działa, bo to mi bardziej przeszkadza niż celność tej armaty i tutaj też poprawiona prędkość cofania. To tak w skrócie przy okazji właśnie zarabiania kredytów na Twitchu, a teraz przejdźmy do bitewki, dla której to po prostu odkurzyłem ten czołg.
Lecimy, moi drodzy, z bitewką. Tutaj oczywiście w Plutonie z Bertonem i z Malinowym Ludzikiem. Był Pluton trzech superpersów. Losowanie na dziewiąte tiery, ale też mamy siódemeczki. Duży plus, że nie ma tutaj artylerii, co powinno nam po prostu ułatwić grę na linii 1, no bo plan był, żeby właśnie pojechać do C1. Oczywiście Kobra może być problematyczna, Iron Arnie może mieć cwany pancerz. Ja się tutaj wieżę miałem chyba w jednym kierunku, patrzyłem się w drugą, albo jest to po prostu błąd powtórki i raczej bym obstawiał, że tutaj był błąd powtórki. Chyba wystartowałem z zestawem z turbo, o ile się nie mylę. Przynajmniej to by miało jakikolwiek sens, żeby szybciej podjechać pod tę górkę. Leopard PTA jako nasza topowa maszyna już się upierdziela w krzakach jak typowy Tedek. Oczywiście wiadomo, że tak też można grać, ale rozjazd, jak popatrzycie sobie na mapę, nie jest jakiś taki świetny. Wszystkie lighty pojechały w jedno miejsce. Odważna decyzja 25. Nie wiem, czy on chciał, korzystając z mobilności, po prostu być tutaj pierwszy i strzelić jakąś peskę w kogoś, kto dopiero będzie dojeżdżał, ale przy takim losowaniu E25 nie ma łatwo. Vipera nadciąga, no to tu już wiedzieliśmy, że będzie problem. Gdzieś w oddali Iron Arnie, stąd ja już korzystam tutaj z amunicji premium. A i tak ostatecznie zdecydowałem się na strzał w 45 TP, bo po prostu najłatwiej jest mi go przebić. Vipera jakby podjechała ciut wyżej, no to właśnie w bok bym mógł ją bić, ale teraz dostała od mojego plutonowego, próba celowania gdzieś tam po włazie, ale jednocześnie no, nie wiedziałem, czy ta Vipera będzie grała na goldzie, czy też nie. Okazuje się, że gra na amunicji podstawowej. Pewno milej się gra w tych sektorach, jak nie ma arty, no bo nic wam na głowę nie spada, nie jesteście wciąż ogłuszeni. Wykorzystałem, że Vipera postanowiła się przestawić i pokazać bok. Teraz patrzę, że 45 TP stoi tak, że można go bić, więc przełączam na amunicję zwykłą i obijam go, dlatego że jest łatwym celem i można dzięki temu na nim zarobić jakieś kredki. Natomiast 283 Iron Arnie, Vipera, zdecydowanie twardsze czołgi, które wymagałyby ode mnie raczej już używania amunicji premium. Tutaj strzał taki bez pełnego skupienia, miało prawo to nie wejść. 283, no na pomarańczowo przy tej podstawowej penetracji tutaj akurat dało. Już widzimy, że te 44 100 jeszcze tam od dołu próbuje nas zajeżdżać.
Jest Vipera, ale nie chcę się z nią klepać od frontu. Próbuję właśnie ją trochę tutaj... Znaczy próbuję złapać inną pozycję, właśnie na bok wieży, korzystając z tego, że właśnie mierzyła w malinowego ludzika. Niestety tego malinowego ludzika zniszczyła, więc jednego naszego plutonowego już nie ma. Berton skończył tego włoskiego TDK, a ja wyspotowałem przypadkiem Skorpiona G. I właśnie Skorpion G po moim spocie obrywa, więc wpadło trochę asysty. Ucieszyło mnie to, no bo i exp, i kredyty wpadną. Widzę, że 45 TP tam stoi, więc zmieniam amunicję na pocisk podstawowy, ale tak się zagapiłem, zapatrzyłem na tego 45 TP, że kompletnie nie ogarnąłem, że mam 283 obok siebie. Więc był to dla mnie pewien szok. Podjeżdżam i znowu trafiam w tego 45 TP. Okazuje się, że w ogóle mam jeszcze jakąś asystę po tygrysie. No i jest 283. My prowadzimy już 5 do 3. 2400 zablokowane przez pancerz. Próbuję tutaj pod wrakiem trafić, ale teraz się nie udało. Prawdopodobnie ten wrak właśnie zjadł pestkę, więc poprawię, tylko tym razem skupię do końca, ale niestety się odbiłem, więc kolejna próba nieudana. No to za chwilę spróbuję jeszcze raz, tylko czekam, jak on podjedzie bliżej. No i w końcu go przebijam pod tym wrakiem. Na pewno 283 ma problem z tym, że nie jest w stanie opuścić działa. No teraz to oczywiście nie miało prawa wejść. 5 do 4. No i teraz 283 próbuje uciekać. Teraz złapałem go na gąsienicy. Pojawia się wrogi tygrys. Ja tutaj dobijam dziewiątkę. No i skupiam się na tygrysie. Z tygrysem oczywiście powinno iść łatwiej, no bo on takiego pancerza fajnego nie ma. Jeszcze ładnie wyjechał. Próba tutaj strzelenia tak, żeby postawić go na gąsienicy. No i teraz dojonko. Jeszcze wpadła mi asysta po tym, jak Bertonik chyba do niego strzelił. Berton go dobija, robi drugiego fraga, ma tyle samo na koncie co i ja. No i ten Iron Arnie, który, musicie przyznać, gra bardzo, bardzo pasywnie. Tak naprawdę koleś tym Iron Arnie powinien tutaj do nas podjechać razem z Viperą i pewnie mielibyśmy naprawdę przerąbane. A tam jednak bardzo pasywna gra. Mnie to cieszy, ale z drugiej strony ja nie chciałem od tej flanki podjeżdżać teraz pod tego Iron Arniego. Stwierdziłem, że spróbuję pojechać szerzej. W końcu SuperPershing z Turbo nie jest jakimś ogromnym mułem. Można teraz spokojnie się przemieszczać. Tam został Bertonik, w razie czego to Berton ewentualnie może też, jak będzie chciał, frontem podjechać, a ja stwierdziłem, że podjadę po prostu od dołu. Bertonik skraca, ale jest na ogryzku, więc też musi uważać. Ja nie chciałem tak zjeżdżać.
11 do 6. Do 7 Bertonik niestety padł. Ubił go Skorpion, którego ja się trochę bałem. Jest Skorpionek. Ładuję peskę. Wychylam się. Skorpion na szczęście skupiał na Isa, nie na mnie, więc nie oberwałem, a jednocześnie mogłem go już dobić. No i teraz wyjazd na Iron Arniego. Teraz się nagle ruszył i zaatakował tego MBTK. Wiadomo, że ten nowy amerykański czołg, on nie ma aż tak wybitnego DPM-u. Tutaj chciałem go jeszcze postawić z gąską, żeby ewentualnie zyskać jakąś asystę, ale gąska szybko naprawiona, a MBTK chyba już nie miał pestek. Ponad 3000 uszkodzeń zrobionych, prawie 1500 asysty. Uszkodzony Amorak. No i teraz AMBTK go dobił, wygrywamy 15 do 9 i zerknijmy na rezultaty. A screeny końcowe wyglądają następująco. Moi drodzy, za bitewkę wpadła MK. No i to był też powód, dla którego właśnie tego Superpersa ponownie na kanale pokazałem. Ja oczywiście już dużo bitew z tego czołgu mam, ale kiedy robiłem materiały o Iron Arnie, mówiłem, że to jest taki SuperPershing naszych czasów, no bo taka jest prawda. On też odbija, też nie jest jakimś demonem prędkości. Tyle, że tam Iron Arnie chyba ma gorszy DPM, jak musiałbym porównać, bo już tego nie pamiętam, ale grając Arnim, tam faktycznie no ta alfa jest taka, jaka w dzisiejszych czasach być powinna. Super Pers niestety odstaje, mimo to i tak mam sympatię do tego czołgu. Przypominam wam, ponieważ no jeszcze są materiały z operacji świątecznych, przypominam wam o mojej współpracy z Operą GX. Moi drodzy, jeżeli macie ochotę w jakiś sposób mnie wesprzeć, na przykład nie wydając swoich pieniędzy, to wystarczy, że z mojego reflinka, który jest w przypiętym komentarzu, pobierzecie przeglądarkę, jaką jest Opera GX i zainstalujecie ją sobie na swoich komputerach. No i dzięki temu mi coś tam skapnie, a wy będziecie mogli przetestować naprawdę spoko przeglądarkę, z której ja też korzystam. Wielu z was jest z niej zadowolonych, więc dziękuję wszystkim osobom, które zdecydowały się na taki ruch i wsparły mnie dzięki temu. Jeśli chodzi o asystę, to ostatecznie było jej tutaj 1482. Ja miałem topowy wynik uszkodzeń 3442 uszkodzenia i 3 fragi. To nie jest jakoś dużo. Expa 1468 wpadło więcej niż myślałem. Pewnie ta asysta zrobiła swoje. Moi Plutonowi tutaj Berton chyba miał 2200. No Malinowy raczej patrząc jak szybko zginął, no bo tutaj na WOT Recordzie pokazuje niki z gry, no to miał niecały 1000 uszkodzeń. Szału, delikatnie mówiąc, nie było. 27 strzałów oddanych, 21 trafionych, 15 z penetracją. Wszystkie uszkodzenia zrobione na blisko, przejechane prawie 2,5 km, To dało właśnie MK. Na czysto zarobione jest 162 tysiące kredytów expa, wpadło 4624. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o szybkie odkurzenie Superpersa. Piszcie w komentarzach, jak wy odnajdujecie się na tym czołgu obecnie, przy tym matchmakingu. Czy wciąż go lubicie, czy jednak niestety ten pancerz i ta alfa, tak podobnie jak ja uważacie, że niestety też trochę odstają. Cóż, łapka w górę mile widziana moim patronom oraz wszystkim osobom, które nie przewijają reklam i osobom, które zabrały mnie na wirtualną kawę. Jak zwykle piąteczka dla Was. Dziękuję bardzo za wsparcie. Jak macie Instagram, zachęcam do dołączenia do mojego Insta. Link do niego jest w opisie. Zależałoby mi na rozwijaniu tej platformy również. Życzę Wam, moi drodzy, miłego dzionka. My widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć.